Coś wam opowiem. W poniedziałek, nie, przepraszam. W poniedziałek miałem streama? Miałem, tak. We wtorek rano wstałem, mówię, ale mam wolne. Lecę na basenik, tam gdzie chodzę do tego. Na basenik, na Sałenki, wchodzę, kur... Torbę wziąłem, spakowałem, taki ucieszony sobie chodzę. Co ci ludzie się tak kur... na mnie patrzą, nie? Co ty jesteś nienormalni? Ja wiem, że jestem gruby, kur... A później tak sobie myślę, ja pierdolę. Przecież ja mam kasztana na głowie. Sobie przypomniałem, że wyglądam jak debil, dlatego się tak wszyscy patrzyli.
Siemano moi drodzy, z tej strony Tasiek, zapraszam was bardzo serdecznie do obejrzenia dwudziestej pierwszej części najlepszych chwil na kanale Inomagica. Już teraz przypominam wam o zostawieniu lajka pod tym filmem, subskrypcji tego kanału, no i możecie też zostawić jakiś miły komentarz.
jeden jeden dwa ma dwa anioły, sześć wiwek, ośmiu hirków na minus pięć tysięcy pięćset. Oho, chyba mamy cheatera. Patrzcie, nieulepszone te. Z, nic w zamku. Co jest, kurwa? Ale będzie strzelane. <laughs> Jednak Kadziel to ma nosa. Mówi, sprawdź typa, bo coś mi śmierdzi, nie? Sprawdź typa, bo coś mi śmierdzi, mówi Kadziel. Ale przecież on ma całe zamk... On ma całe, całe wojsko w zamku. On nie ruszył wojska z zamku, kurwa. Nie ruszył wojska z zamku. Zrobił chiwkę bez armii z zamku. Zrobił konsę bez armii z zamku i chiwkę, kurwa. Tutaj też zrobił chiwkę i dwa razy konie, nic nie robiąc. A armia początkowa i w ogóle na pikinierach biega, na szczurach, kurwa. Co jest? Jaki przygłup? Dobra, Honia, siemanko, patrz jak wygląda sprawa. Wczytuję z typem jeden dwa dwa, nie? Z którym rozegrałem właśnie mecz. Przepraszam, jeden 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 wczytam. I sytuacja wygląda tak. Oponent miał minus pięć tysięcy, minus pięć tysięcy pięćset golda na day one miał, nie? Zobacz, nic nie jest pozbierane. Żadnej kubki nie podniósł. Ma osiem hirków. Zrobił konsę dwójkę w day one, nie biorąc armii z zamku i nie kupując kurz.
Mało tego. Tu zrobił chiwkę. <laughs> Tu zrobił chiwkę. Też nie, nie biorąc armii. Nic nie jest pozbierane. Kompletnie nic. Dobra, lecimy dalej. Patrz na tego kozaka. Tutaj tymi chiwkami zrobił kucę. Pobiegł sobie w dół. Tutaj Beatą, też nie wiadomo jak. <laughs> Zajął kawalerię. Zajął kawalerię jednym pikinierem. Już szedł na piket ustawiony, widzicie? Ustawiony już jest na piket. Waleska z aniołami sobie biega. Jakie ma staty już. O jebana, ósmy level K Z! Co? Co jest, kurwa? Kazecik! To bez rąk! Skurwysyn! Ja pierdolę. Tak się robi topy. jeden, jeden, trzy. Szopa! Znalazłem ci przeciwnika. Najpierw robię tą puchę, a później robię te dwie puchy. W ten sposób. Wszystko bijemy.
sto dwadzieścia psów? Why not? Why not? Ty, przepraszam, czy w tej grze są jakieś... Nie! Kurwo! Tak jest, tak się zaczyna tydzień, au! Nie! Znowu to samo. Kurwa, nie!
Hello there.
O no kurwa, no nie wierzę po prostu, no widzieliście to? What? What? G G.
Jestem blue, ja pier... Nie no, muszę się, muszę się obudzić. Co ja robię? Cztery. Jak ja to policzyłem? Kurwa, nie! <laughs> O, ja pierdolę! Anakin, kurwa, znalazł na śmietniku. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie! Nie no, czarnego to jeszcze nie miałem chyba. Nie! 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 Nie!